Codzienna dawka żużla. To już oficjalnie, Piotr Żyto nie będzie dalej pełnił funkcji menadżera ROW Rybnik. Po jednym sezonie współpraca dobiega końca, a sam szkoleniowiec zapowiada przerwę od żużla. Moja umowa z Rowem nie została przedłużona. Chcę sobie zrobić przerwę od żużla, powiedział w rozmowie z WP Sportowymi Faktami. Na razie przechodzę na emeryturę. Muszę w końcu poświęcić czas rodzinie. Dodał, podkreślając, że do końca grudnia obowiązuje go jeszcze kontrakt, a później zawiesza działalność sportową. Żyto wrócił do Polski po ponad 2 latach pracy w Szwecji i objął ROW przed trudnym sezonem w Ekstralidze. Wygrał 2 spotkania w rundzie zasadniczej ze Stalą Gorzów i Włókniarzem, a w playdownie raz wygrał z Falubazem, ale to oczywiście nie wystarczyło do utrzymania. Tak więc Piotr Żyto robi krok w tył i stawia na odpoczynek. Są konkrety z Gorzowa. Tuż przed startem sezonu Ekstraligi ma odbyć się memoriał imienia Edwarda Jancarza. Po latach nieregularnej organizacji turniej ma wrócić w dużym stylu, jako mocne otwarcie sezonu żużlowego. Nowe władze klubu zapowiadają wydarzenie z rozmachem i mocną obsadą. Na liście startowej mają pojawić się zawodnicy z cyklu Grand Prix, a sama impreza ma mieć rangę międzynarodową. Jak zapowiada dyrektor zarządzający Stali Gorzów Łukasz Gałczyński dla serwisu gorzowianin.com. Chcemy, aby memoriał był zorganizowany z dużym rozmachem na poziomie małego Grand Prix, z udziałem gwiazd międzynarodowych, nie tylko polskich zawodników, ale gwiazd z całego świata. Ale uwaga, teraz najlepsze. Stal Gorzów złożyła wniosek do Urzędu Miasta o dotację na organizację memoriału Edwarda Jancarza. Kurtyna.
Nie! To się nie dzieje naprawdę, ja pierdolę, nie wierzę, nie! Nie!
Tata już wszystko wie.
Do tej pory rozegrano 18 edycji memoriału. Ostatnią w 2024 roku wygrał Zmarzlik przed Woryną i Piotrem Pawlickim. Nicki Pedersen kojarzy się z twardą jazdą i bezkompromisową walką na torze. Duńczyk, który powoli zbliża się do sportowej emerytury, wrócił wspomnieniami do postaci Tomasza Golloba w rozmowie z Tomaszem Lorkiem dla Polsat Sport.pl. Zawsze darzyłem Tomasza Golloba ogromnym szacunkiem. To bardzo mądry żużlowiec o niespotykanej skali ambicji. On pragnął wygrywać każdy wyścig, mówił trzykrotny mistrz świata. Pedersen przypomniał też, że Gollob mistrzem świata został nie tylko dzięki talentowi, ale przede wszystkim determinacji i dążeniu do perfekcji. Wspomniał również obrazek z Ligi Duńskiej, który mocno zapadł mu w pamięci. Pół motocykla rozłożył w krzakach i pracował w pocie czoła nad tym, aby sprzęt go nie zawodził. Bardzo szanuję taką postawę i zapał do pracy. Duńczyk zaznaczył jednak, że ogromna wiedza techniczna bywała też pułapką. Odnoszę wrażenie, że czasami Tomasz był zbyt mądry i szukał zbyt wyszukanych rozwiązań. A w żużlu czasami prostota jest w cenie. Sam Pedersen zdradził, że przez całą karierę stawiał właśnie na prostotę sprzętową. Zabierałem w trasę silnik z niskim poziomem kompresji i drugi z wysokim stopniem kompresji. Spoglądałem jedynie na tor. Kończy się pewna era w żużlu, a takie wspomnienia pokazują część jego historii.